Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Arpe, stacja Call of War. Jest to ostatni odcinek do tego sezonu. E, niestety przegrałem, ale nie tak do końca. Zaraz wam powiem, e, co się stało. E, tutaj e, mamy atak w Ameryce Południowej. Jednostki e, przeciwnika dość mocno wbijają się, więc taki malutki e, ataczek wyszedł. No i największa inwazja e, to właśnie rozpoczęła się od tej strony. E, Tu widzimy dość, dość dużo tych okrętów, wszystko os-, osłaniane. E, Tylko jedna grupa e, lotniskowców składająca się z czterech jednostek, przepustowość aż szesnaście samolotów, dlatego że jest to poziom trzeci. No i dzięki temu mogli przetransportować szybko tutaj myśliwce. No i tutaj udało im się ten przyczółek wybronić, później rozpocząć kolejną inwazję. No i weszli dość głęboko tutaj do tej Ameryki Południowej. Czołgi przodem, również jeszcze artyleria też w tych siłach się znajduje. Wszystko to są czołgi lekkie. W tym rejonie mamy jeszcze samoloty, prawdopodobnie baza lotnicza została uszkodzona przez, przez sabotaż. Myśliwców dużo, naprawdę dużo tych myśliwców, tutaj pięćdziesiąt sześć, bombowce, no i to wszystko tak ładnie zorganizowane. No i oprócz tego jeszcze okręty podwodne, które tutaj trzymają stronę, blokując przejście. Od tej strony ładny atak, od południa też atak. No a co u mnie? No ja podbiłem ogromne tutaj połacie, tutaj pilnowałem jednej strony, tutaj przeciwnik już też się chciał wbijać. Czyli co? Na tą Amerykę północno-południową były trzy ataki. Tak jak się spodziewałem, od pół, tutaj od północy, od strony Alaski był pierwszy atak. Wszystko zgrane w miarę e, czasowo. Od południa tutaj Ameryki Południowej drugi atak i trzeci atak od tej strony. Czyli nawet gdybym chciał, to i tak bym tego nie wybronił, no bo nie da rady bronić wszystkich stron. O ile tutaj jakoś może bym to utrzymał, to tyle na południu nie było najmniejszych szans. Moja marynarka też się wycofywała głębiej. Moi koalicjanci stali się nieaktywni. Tutaj możemy sprawdzić koalicję. Zostało tylko trzech graczy, którzy walczyli do końca. Tutaj mamy Wenezuelę, Meksyk Południowy, Yoga i inni tutaj grali. No, tak to wygląda. Idąc tutaj gazetę, właśnie o co chodzi. No jestem na trzecim miejscu, no i to jest fajne, że udało mi się tutaj dość mocno utrzymać. Dzięki temu zarobiłem naprawdę sporo złota. Te złoto zostanie przeznaczone na badania, których mi po prostu brakuje. To są te plany, które się zdobywa. Więc tutaj wygląda sytuacja na-, następująco. Pozostali tutaj klanowicze, którzy wygrali tą grę, bo do-, dostali po sześć tysięcy. Ostatnie to zaawansowanie narody, za-, na bazie zaawansowane narody świata. Ja jestem na pierwszym miejscu, mam trzydzieści jeden procent, ale to tylko dzięki temu, że mi chłopaki tutaj e, z Azji przysłali surowce, no i byłem w stanie, było mnie stać, żeby cały czas tutaj te badania robić. No i kolejna też sprawa, że tutaj te mniejsze poziomy, one się robią szybciej.
To mamy na przykład dwie godziny, a ostatni poziom na przykład już jeden dzień i dwadzieścia jeden godzin, czyli to się czasowo przedłuża. No ja robiąc tutaj te mniejsze też badania, byłem w stanie zrobić troszkę więcej niż przeciwnik tutaj na drugim miejscu grający Libią. Kto wystąpił w tym sezonie? Mamy dwudziesty siódmy dzień, czyli dość sporo tych dni minęło, tych odcinków też jest dużo fajnych. Kto wystąpił? No na pewno tutaj chłopaki, którzy zagrali, są dość ładnie zgrani. Powiem tak, jak już mam przegrać, to wolę przegrać przeciwko klanowi, który nie grał tutaj złotem, który był po prostu lepszy, lepiej zgrani, a nie zawsze się wygrywa. No taka jest prawda. Parę bitew fajnych było ukazanych w tym sezonie. Kto tutaj mniej więcej grał? No to może w sumie może by to było lepiej, jakbym kliknął na tą koalicję. O, Libia, o, tam mamy niki. Ja nie będę ich wymawiał, ponieważ w każdej chwili mogę coś źle przekręcić, coś źle powiedzieć, a po co mi to? Dexter też grał. Sudan Północny. Tanganika, to osoba, która gra Tanganiką, przegląda mój kanał, pozdrawiam. No i chłopaki wygrali, wygrali uczciwie, byli lepsi tutaj, lepiej zgrani. Ja i tak bym się nie uwolnił, nie, nie było szans, jedynie próbowałem przez tą Wielką Brytanię, no ale nie, nie udało mi się. Od tej strony, no tutaj jest rzeźnia po prostu, no tyle tych rakiet, czołgów, wszystkiego, tych jednostek, że po prostu no, no, no ciężko by mi było przejść, tym bardziej, że tą marynarkę musiałbym zniszczyć, czyli to moje jednostki musiały zostać wycofane. Nie miałem kompletnie szans, byłem za zamknięty, zamknięty w puszce z jednej i tutaj z drugiej strony. No i tak te walki tak tutaj trwały, no a oni sobie wjechali od południa. Ładnie to wygląda. Teraz fajnie, bo to wszystko tutaj odkryte, możemy zobaczyć, kto co miał. Jeszcze Madagaskar jeszcze <laughs> został przy życiu. Lew z Australii też tych jednostek tutaj dużo. No i tak myślałem, on po prostu bombowcami tutaj ma dostęp przez te lotniska, co utworzył. No i tutaj sobie ładnie lata pomiędzy tymi wyspami. Stworzył dość mocną tutaj potęgę. Ładnie to wygląda. Bardzo mi się ten sezon akurat, mimo że przegrana, mi się podobał. W przyjaznej atmosferze przebiegł. Nie było tu jakiś, jakiś tam, nie wiem, starć albo coś. Może tam jakieś jedno niedomówienie tylko, no ale to z mojej winy. Tak to wszystko w, w porządku. Chłopaki wygrali, bo lepiej zagrali. I tyle. Nie ma, żeby jakoś coś tam nieuczciwie albo coś. Wszystko w porządku. Możemy sobie jeszcze na chwilę gazetę. Co tutaj? No jeden Gabon tutaj wypadł. Tu mamy te złoto. Jest największy strach. To jest Wenezuela. Trzeba, trzeba wziąć pod uwagę ten szaleńczy atak, który tam był, dlatego to jest strach. Później jest Etiopia na trzecim miejscu jestem. Ja chociaż nie wiem dokładnie, co tu jest liczone. No to jest takie ogólne podsumowanie w tej gazecie. No i chwytani szpie-, szpiegowie. Ja też tam cały czas próbowałem, chwytałem od przeciwnika i próbowałem też cały czas tutaj rozwalać te lotniska przez sabotaże. Możemy zobaczyć, że gdzieś tu uszkodziłem. O, tutaj udało mi się uszkodzić lotnisko.
To też jest uszkodzone. No i w taki sposób po prostu atakując te lotniska, no próbowałem go zatrzymać, spowolnić, ale zatrzymać, spowolnić, a atakować to jest różnica. Dlatego też byłem co, co najwyżej to jakoś się w stanie utrzymać i, i tyle, no. Tyle, tak to wygląda. Dość ładnie to jest z tymi surowcami. Też teraz przybyło się, dlatego że podbiją sobie nieaktywne, no. No podczas gry wyszli, możemy sprawdzić tutaj aktywność, no to Mikołaj wypadł. No i później jeszcze jeden nasz sojusznik też tutaj jest nie, nieaktywny, chociaż nie wiem, gdzie on to jest, on już chyba, a dlatego, że nie ma prowincji, tego nie widać. Gdyby miał prowincję, to by go było jeszcze widać. I tutaj grał zaraz stanami wyżej niż, niż ja tutaj w tym rejonie gdzieś. To został podbity. O, tutaj właśnie o to chodzi, o tą prowincję, tutaj o tą nację, północno-zachodnie Stany też tutaj staje się nieaktywne. No i tak to się kończy, tak to się kończy. Ten sezon się kończy, ale uwaga, mam dla Was miłą wiadomość. Niedługo wrzucę następny sezon, tam też się działo dużo. Będzie to sezon z Igasem. To zaraz po tym, tam minie troszkę czasu, to zacznę wrzucać następny, ponieważ grałem dwie mapy równolegle. To też mi się złoto zwiększyło. Super, po prostu super. Jest nas stać teraz, tak jak mówię, na badania i trzeba się szykować do kolejnego sezonu. To tyle, gramy. Jest, jest teraz ta kwarantanna, znaczy kwarantanna, no są, no, trzeba więcej w domu siedzieć, no to można też więcej grać. Trzymajcie się ciepło, tak to wygląda. Ten sezon za nami, to już jest historia. Trzeba myśleć już o, o nowych grach i, i tyle. Bawcie się dobrze, trzymajcie się ciepło w tych czasach trudnych. Na razie.